Wypierdalaj. O, nagrywa się. Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie. Ja wcale nie jestem niemiły dla różowych. Ja jestem bardzo miły dla wszystkich slime'ów. A tak oczywiście kolejny odcinek ze Slime Ranchera. Przypominam, że dzisiaj jakiś live'ik będzie speedrunowy, jeszcze nie wiem dokładnie z czego, ale coś wymyślę, także koniecznie wbijaj ta i oglądaj ta, nie? Dobra, we mnie. Jezu, te różowe to normalnie takie mędy, tak się powtarzają. Hym, hym. Hym, hym. Pa, jak się na kurczaki rzucają, Boże, ty. Wścieknięte jakie. O, może tych fosforyzujących bym trochę nazbierał, no. Dej. Ja to wezmę, ja to ogarnę. O, to dobry po... Ja mam już pomysł na zarobek pierwszy. Ho, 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 ho. Czekaj, czekaj. Tam ogarłem. Ogarłem. Trzymaj. A, ja tu pozbieram zara. Będę miał trochę tych, tych. Ale dobrze, bo one mi są potrzebne. Fest. Masz? Masz. On musi trochę jeszcze poczekać, zanim zeżre. Trzymaj. Dej! Okej, jest dobrze. Jest git. Ja tu zbieram kolejne. Daj mi wody najpierw. Super, jest woda. Yy, żryj. Żarcie potrzebuję. Gdzie jest drugi? Jest, jest, dobra. Gdzie jest żarcie? Gdzieś tu będzie. No, że tutaj to będzie na pewno. Coś się zachowało, czy nie zachowało? Aha, się zachowało. No tchuja ciut, ciut tego żarcia tutaj. <laughs> Nie, tutaj akurat nic nie ma. Muszę się wrócić do tej takiej dolnej lokalizacji. O. Aha, dobra, to tylko tak wyglądało. Wydawało mi się, że coś znalazłem, coś, co chciałem znaleźć i znalazłem to, a jednak nie znalazłem tego. No trudno. Gdzie była, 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 była... Żryj! No co za... Gdzie on jest? Spierdolił. <laughs> Jaki gnój. Czekaj, czekaj, czekaj. To ja w takim razie ja tu ogarnę. Bo tu jest specjalna dostawa żarcia wszelakiego. Tej marchewki, marchewek nie ma niestety, także tutaj nie ma żarcia. Może tutaj coś będzie. Ej, bo deficyt żarcia mam, halo. Halo, o co chodzi? Proszę mnie. Oho, ho, ho.
O co tutaj za... Jezu, Jezu. No nie, no dajcie coś, no kurwa, nic nie dadzą, no. Daj tego. Wszystko zeżerają, no. Masz, masz. Wypad. Wszystko by zeżerały, masz. Yy, masz. Ja potrzebuję żarcia, bo ja tu nic nie mam. Ja tu wrócę, bo ja tu yy, chcę. <laughs> Dobrze się potrafię wysłowić. Gdzie kurwa? Nie ma. Moje. Jaka wojna teraz o, o żarcie, ty. Ale jaka to jest dziwna sytuacja. Ja tak nie miałem, że tutaj kurde tak problemy, że tutaj wszystko mi zażerają, ty. Normalnie chamy przychodzą, zażer... Gdzie? Ej, gdzie reszta? O kurwa, poginęły. Te jak równo stoją, ty. No niestety nie przeżyły. Zapomniałem karmić, zapomniałem, że się karmi. <laughs> Tutaj trzeba zdecydowanie... O, tutaj mi wzięło się, porobiło już. Czekaj, tego kamiennego wezmę plorcika. Elo. Rock plort. I ha! <laughs> Jak trafione. Dobra, daj mi owocki. Póki mam jeszcze możliwość do tych fosforyzujących bym chciał trochę. Bo one teraz to będą mi da- one mi dadzą. One mi teraz sypną. Tylko muszę dolecieć do nich i muszę je zgarnąć. Jak dam radę, to zdobywam teraz y, dwadzieścia miliardów siana. Nie chcesz? Plujesz na jedzenie moje? Ty chamie. Żryj. Dobrze. Żryj. Dobrze. Tak. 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 Żryj. Tak. Dobrze. Żryj. Nie, nie. Chcesz czy nie chcesz? Ja tu mam. Może chcesz? Ktoś, ktoś zeżarł. Chyba zwykły różowy. Fuck. Żryj. Dobrze. Dobrze, daj. Bo jak dajecie ulubioną potrawę danego, danego slime'a, to on wtedy mówi, ale to jest dobre, aż pitoki lecą do nieba i on wtedy żre razy dwa. Tak dokładnie się dzieje. Może chcesz? Może ty chcesz? Tak, chcesz! Zeżarło. Gdzie jest? Jest jeszcze jeden. Zeżarło, dobrze. Może ty chcesz? Nie chcesz. Ty to wypad.
Dobra, już poginęły, bo się słońce zrobiło. A one niestety nie są odporne na słońce. Także trudno. Idę w takim razie wrzucić do karmienia resztę. A tu się... Rośnij szybciej. <laughs> Ale w życiu bym nie pomyślał, że nawadnianie może tak, tak zrobić, nie? Znaczy to jest logiczne oczywiście, ale... O, jaki głodny jestem. To zeżarło, zeżarło. Zeżarło, zeżarło. Jak skaczą z tymi. No tutaj do środka chodź. Wow, wow, wow. <laughs> I wszystko. Dobra, mam pozbieranych. Nie, no teraz to będzie hajsiwo, patrz. Patrz, co się dzieje. I pierwszy tysiąc na koncie smakuje najlepiej. Dobra, nawodnimy, żeby one tutaj szyb-, szybko rosły, te roślinki. Ten tutaj jeszcze zadowolony jest w miarę. Um, tak myślę, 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 siedzę i siedzę, myślę i myślę, że trzeba mi chyba y, jetpacka i trzeba mi też y, trzydzieści jednostek. Tak. Ja bym to wziął jeszcze. Czy tutaj coś mogę kupić za taką w miarę cenę? Nie, nie mogę kupić nic za taką w miarę cenę. Może tutaj coś kupię za taką w miarę cenę. Tu jest maksimum, tu jest sprinker. Okej, czyli tutaj na razie jeszcze nic. Ale za to powiększyłem ilość jednostek do trzydziestu i mam... Nie mam jetpacka. Mam, dobra, mam jetpacka. Już myślałem, że nie mam. Tak mówię, co jest, kurwa, raz, dwa, trzy. Ale jednak jest, także gitara. Teraz tylko muszę ogarnąć... A bo ja z latarką chodziłem, tak mówię, Boże, co to, co tu chodzi, ty? No to dziwne było. <laughs> Mówię, o co chodzi, panie kochany? I energii przede wszystkim trzeba będzie więcej odzyskać też, nie? Ta energia to jej się przyda mocno. O, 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 ale różowy, chodź. Chodź, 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 chodź. Yy, nawodnie. Klas, nawodnione. I będzie szybciej rosło. A to ten sprinkler to on faktycznie, on to będzie... O, dashboots, jakiś nowy ten, yy, ten, ulepszenie mam. A, że ten, że będzie mniej energii pobierało mi sprintowanie. O, to jest good, to mi się podobie.
To mnie się podoba takie ulepszenie. Bym też nawodnił. I muszę w ogóle pójść po wodę. A tutaj z wodą lipa. Na górze widziałem chyba żarcie. Już zeżar. Ha, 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 <laughs> oddaj. Gdzie? Nie ma. <laughs> Moje. I myk nawadniamy i zbieramy jeszcze wodę. I jeszcze trochę nawodnić. Czy coś tutaj ciekawego się stało? Tu mogę sobie podlecieć w sumie. Ale czy coś będzie? Nie, chyba nie ma tutaj niczego takiego, co ja bym tutaj chciał. O, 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 o. I elo, i cię nie ma już. No a... O, jeszcze jeden jest. Się chamy tworzą co chwilę, zobacz ich. Dobra, to ja w takim razie lecę otworzyć kolejną komnatę tajemnic. Bo tutaj jest wejście, prawda? I ja mogę sobie... Muszę tak zrobić, muszę odblokować. Slimeki, elo. I myk, nowa krainka. Indigo Quarry, bardzo dobrze. No to teraz poproszę w takim razie nowe te. Bardzo ważne, żeby nie mieszać... Yy... O, tu są wybuchowe. Cebulki są. O, tutaj są ulubione te. To jest ulubione żarcie tych yy, niebieskich. Ja za nie będę dużo dostawał. Ojojoj, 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 ojojoj. Tak się zastanawiam właśnie. Czy, a może bym takiego nakarmił? Dużego. I on mi by wyrzucił te i te. Jest jeszcze jeden taki. Czekaj, bo mi nie zebrało. Nie chcesz? To oddawaj. Wypad. Ej, czemu mi niebieskich nie zebrało?
Znaczy wiem, że miejsca nie mam, ale... Wciąż dlaczego? Dobra, pozbierały te chamy. No dobra, to na razie ja sobie wrócę do domciu. Okej, podleciałem. To ja sobie wrócę na razie i sobie sprzedam te bumplorty i te wszystkie inne plorty, które mam. Bo za nie dostanę już tyle pieniądzów, że ja będę mógł sobie coś kupić lepszego. Znaczy mógłbym sobie te, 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 te heartbeaty też ogarnąć. One są zdecydowanie dobre. Ja bym chciał, ja bym chciał pójść w rozwój też ich. Może gdzieś różowych plortów jeszcze tylko na, na ten nastukam po drodze? Czy nie? No, no, zeżarło? Ale zeżarło, ładnie, ale zeżarło. Ale zeżarło. Yy, tutaj niedobrze porosły, w końcu to będę mógł sobie pozbierać, ale... Ale na razie jeszcze nic. Nie ma miejsca, kurwa. Czekaj, tu se wezmę drugi ogródek, pierdyknę. Zasadzę tutaj tego heartbeata. Tobie dorzucę, kolego sympatyczny. O, baki zadowolony, jak tutaj o, dostał. No i teraz go w ulepszankę, w ogóle cztery sloty mam z tymi, z plortami. To tak, doszły mi kryształowe, doszły mi te wodne, doszły mi wybuchowe i radioaktywne. Kryształowe trzeba będzie najszybciej ogarnąć. Nie pamiętam dokładnie, gdzie były kryształowe, ale się ogarnie. Tutaj też wodą polać. Jak tam wy? Koledzy, tutaj na razie wszystko w porządku. Chyba. Chyba na razie w porządku, no. To idę w takim razie pozbierać resztę tutaj yy, owocowo-warzywną. Żeby mieć jak najwięcej zapasów. O, tu mafewki. Dobra. Tutaj jeszcze są pogofruty. Myk. Dobrze, dobrze, będę miał dużo marchewek. A marchewki potem wrzucę tam do dispensera, żeby one automatycznie karmiły to. To zawsze z bani będzie karmienie, nie? Będę mógł sobie kupić w ogóle dodatkowe, dodatkową umiejętność. Taką jak automatyczne karmienie. O Jezu, ile tam jest tego. Chcę to wszystko. Dobra, marchewków mam już miliard. Teraz potrzebuję tych. Też ze dwa miliardy.
To są takie najbardziej pospolite, one chyba nie mają jakiegoś typu, który, który by najchętniej lubił te owocki czy warzywa. Tego, co mi wiadomo przynajmniej. No i dobra, i tyle. I mogę wrócić i kupić sobie dodatkowe ulepszenie. W postaci właśnie... Masz, zeżryj. Wezmę od razu te dwa. Się jeden kutafoniec zrobił taki, no. Okej, i lecę w takim razie poogarniać dalej. Co my tutaj mamy? Buraczki jeszcze nie urosły. Ojejku, ojejku. No co to za głodne tutaj takie, Boże. Już, już karmimy, już, już, proszę bardzo, już, już. Wykarmione, wykarmione, no zoba, zoba, już, już, już. Już, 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 już. <laughs> Wypad. No i dobra, i plortów jest. Teraz tak. Tutaj bym dał y, prędkość karmienia średnią. Znaczy wolną w sumie. Moim zdaniem nie ma sensu. Poszedłem, posprzedawał te plorty jeszcze na szybko. siedemset pięćdziesiąt, no i teraz można coś porozmawiać tutaj. Tutaj damy też automatyczne jakieś karmienie. Drogie to cholerstwo, ale potrzebne. Dobra, i niech styknie. No i dobra, i na początek mam już, znaczy na początek, tak jak na trzeci odcinek to mam, wydaje mi się i tak spoko sytuację, jeżeli chodzi o, o przygotowanie. Już mam kolejną krainę od ten odkrytą. I zobaczymy, co to będzie. Także mordy, mordeczki, mordunie, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. I to by było na tyle. K C was widzowie, do następnego. Trzymajcie się, yo.